Siemanko, witamy!
Sezony Oliver i dzisiaj dwie małe puszki,
Arek. Tak, ja mam grecką małą puszkę.
a ja nordycką.
No, jaka zawartość, Oli? Opowiadaj.
4 limitki, 4 saszetki, 5 limitek i...
A ja mam?
nie, 5 saszetek i 3 limitki.
No to zrobimy zaraz, otworzymy i pomyślimy, tak?
No.
Jak zrobić, żeby było sprawiedliwie?
Albo że ja odłożę limitkę, a ty saszetkę.
Tak, to możemy tak zrobić najlepiej.
Czegoś tak. A limitki są na górze.
Na górze.
No. Czekaj.
Ja mam, nie mam na górze, patrz.
Obróciłem, o.
U mnie nie są, u mnie są chyba na dole. Ty masz końce.
A, no. Standard.
No. U mnie są na dole. Raz, dwa, trzy,
4.
cztery i piąta. Tak zrobimy. No, wychodźcie. No dobra, mam pokazywać?
Tak.
To tak.
Klaus.
Klaus, <laughs> El Arabi, Olympiakos i De Ligt. Takie u mnie karty.
A u mnie Musiala, Bellingham i
I Benfica.
o, Bach, Bach.
Bach się pan nazywa?
Bach. B, A, H. H.
No. I ty masz, ty, patrz, to jest, aha, ja mam jedną więcej, tak?
Tak.
To ja odkładam jedną.
Tak.
Losuj, którą mam odłożyć.
To.
Którą tą?
To.
Środkową.
Trochę na dół.
Dobrze, daj na dół. Czyli jak robimy?
Aha, no to ja kontra ty. Bo ja mam Bayern.
No dobra.
Ty masz Bayern.
Okej, czyli moja strona kontra Oliverka strona. Moja puszka, no, na Olivera.
Kontra moja. Barcelona Double Trouble. Palmeiras Magicen, logo Liverpoolu. Liverpool McAllister, Rulli, Ajax i Atletico Lemar.
Dobra, czyli na razie Oli bez punktów. Kogo my tu mamy? O, jest Panathinaikos, Double Trouble. Grecka karta. Bayern Monachium De Ligt. A, mam nawet go na limitce przecież. Logo Paoku. Kolejna grecka karta. City Laporte. Inter Çalhanoğlu. I Erling Haaland. City. Czyli 1-0 dla mnie. Po pierwszej saszetce.
City to jest ten De Bruyne fans.
De Bruyne.
O.
Co?
Się skleiły.
No.
Titan w Liverpoolu. Giant Casemiro. Jest Benfica.
Bramkarz Benfiki.
Jest Benfica.
<laughs> Di Maria.
I Barcelona.
No to Oli już prowadzi. Uwaga, uwaga. Druga runda. I kogo my tu mamy? Kapitana Koke z Atletico. Znowu Giant, ten Casemiro. To ten sam?
Aha, nie, inna.
A, inna. Aha, ale też Casemiro.
Ten dół chyba, czy druga karta.
Teraz kogo my tu mamy? Newcastle, Magician. Olympiakos, Biel. Jest Olympiakos dla mnie. Panathinaikos, Perez. Kolejna grecka karta. I jeszcze mamy Arsenal, Jorginho.
Newcastle, Double Trouble. O, Haaland znowu.
O.
Scandinavian Star.
Super. <laughs>
<laughs> Haaland Dominator.
Same Haalandy.
Lynch, który <coughs> Frankfurt, Inter i Arsenal bramkarz.
Mhm. No, no. To trzecia runda się zaczyna. I znowu Panathinaikos, tym razem na fansie. Dalej mamy Juventus, Bonucci. Homegrown Carvajal, Real Madrid. Real Madrid nie, ja nie mam.
Nie, ja mam dwie.
Camavinga, Real Madrid. Bazowa Molina z Atletico i jeszcze Robertson, Liverpool. Dalej Olympiakosu.
Czyli moja ostatnia saszetka.
Olympique Marsylii nie umie trafić.
A ja nie umiem Bayernu i Realu.
No, jest ile? 2-2. No uwaga, uwaga.
Marsylia Double Trouble.
To by mi się przydało.
Znowu są sklejone.
No.
Barcelona Gavi, Homegrown. Rising Time Machine River Plate. Akanji City. Ajax Wijndal i Morata Atletico.
Czy ty skończyłeś już?
Tak.
No to uwaga, uwaga. Czy ta saszetka coś zmieni i wygram pojedynek na puszki małe? Czy będzie remis? Kapitan Odegaard, Arsenal. Karta Giant Vinicius. Giroud Milan. Teraz kto? Jota Liverpool. River Plate bazowa i ostatnia Milan, czyli nie wygrałem. 2-2 w pojedynku małych puszek. Grecka kontra nordycka.
Tak.
No, greckich kart się parę trafiło. Nordycka.
Nordycka jedna, Haaland.
Tylko jedna.
No.
No to trochę bieda.
Na 4 saszetki.
No i także to by było na tyle. Możecie napisać, która puszka lepsza, mała.
Czy moja, czy taty.
Tak, ja miałem grecką, Oli nordycką.
Puszki bardzo ładne. O. Oli ma taki motyw, ja mam taki motyw. Także dziękujemy za dzisiaj. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie i do następnego.
Pa!
Ciao.